Strasznie ciężka robota, powiem wam.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, witam bardzo serdecznie, zapraszam do środka. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, co pan tak krzyczy?
A, bo ja, ten pierwszy klient dzisiaj to taki jestem pobudzony, że ja nie wiem, jak nie wiem co. Dzień dobry, zapraszam, witam. Proszę wejść.
Dzień dobry, proszę pana, to jest sklep RTV AGD, tak?
Nie, rzeźnia. A telewizory poustawiałem, żeby sobie świnki M jak miłość poglądały. No widzisz pan ścianę telewizorów, się pan głupio pytasz, naprawdę.
No co pan taki zaczepny?
A, bo żona różne dni takie ma, nie? I człowiek taki jakiś taki rozdygotany, nie wiadomo w którą stronę gdzieś chodzi.
No ale to nie moja sprawa. Dzień dobry, ja chciałem coś kupić, a pan mi tu o świnki.
Tak, dzień dobry, a ja panu tu właśnie, tu, no tak. Słucham, w czym mogę pomóc?
Pan jest trzeźwy?
Tak. Ale boję się trochę, że żona zaraz spadnie i wie pan, taki jestem rozdygotany, że nie. Ale dobrze, spokojnie, uspokajam się. Dzień dobry, w czym mogę pomóc?
Dzień dobry, chciałbym kupić taki pilot do wszystkiego.
Pilot do wszystkiego, tak? Dobrze. Proszę bardzo, o, proszę.
I co, i to już?
Już.
No a pan wie, do czego ja chcę?
No mówił pan do wszystkiego, czyli uniwersalny.
No ale ludzie mówią, że jak ktoś jest do wszystkiego, to jest do niczego.
No, a w pilotach tak nie jest. Bo ten jest do wszystkiego, o, a ten jest do niczego. Pstryka pan, pstryka i nic.
I co? Nie, to bez sensu, ale ten do czego jest?
Ten do wszystkiego? Do wszystkiego.
No. Ale konkretnie.
I teraz będę mu wszystko wymieniał.
No.
Proszę pana, do DVD, do odtwarzacza płyt, do telewizora, do magnetowidu w łazience, do oświetlenia górnego,
Aha. No. Mhm.
Wiesiek!
dolnego, do wody płynu, do mydła.
Wiesław! Wiesiek!
Tak?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Żona?
Tak.
Bardzo ładna.
Kwestia gustu. I tak.
Wiesiek, te faktury są źle wypełnione. Przyjechał facet, chce wykładać towar, a ty znowu źle wypełniłeś faktury.
O Jezu, czekaj, klienta mam,
Dzień
To nie twój
tak?
dobry.
klient, ja mam swoje życie, ja mam też różne problemy, muszę pomalować.
Jak pan masz łazienkę? I tak. Do bramy garażowej, do oświetlenia na zewnątrz, do całkowicie do budy, do łańcucha.
Przepraszam, stop, nie, proszę pana.
Co?
Pan Na to też działa?
No działa na to, no. No wyłączyłem, po co ma gadać, no. No działa, proszę pana, o.
Wow. To proszę pana, to...
Na wczasach w Krynicy też miałeś brudne syry. I co? I co? I ja się musiałam za ciebie wstydzić.
A to co?
To proszę pana, to jest pauza.
I pan to może w każdym momencie, prawda? Tym pilotem pan może... I co? I to nic nie widzi, nic nie czuje?
No oddech wyczuję, nie? Proponuję tiktaki.
No ale co? I pan to może zgiąć, kiedy pan chce? Pan wyprostować?
No nie no, bez przesady, to jednak żona, nie? Ale proszę pana, to jeszcze nic. Programy można zmieniać.
Co?
O.
Dziś nie mogłeś wtedy trochę pumeksem poszorować? Siek, obiad jest! Siu, taką fajną bluzeczkę widziałam, wiesz? Ona była cała z żorżety, tu miała taką stójkę i kołnierz. Ty wiesz, jakby mi w niej było szczur. Życie mi zmarnowałeś! Ty i twoi kolesie! Tylko woda, meczyk, piwko, woda, meczyk, piwko, no
Widzi pan, no ten program to jak budzik w telewizorze. Niby jest, a nikt nie używa, nie?
<laughs>
No, a o, tak się jeszcze można pobawić, o.
Nigdzie nie idę. No z kapustą i z grzybami.
Co jest?
Chyba się zawiesiła.
Wszystkie będą na elegancko, a ja rosół z makaronem. Nie mógłbyś chociaż raz wziąć Stasia, włożyć do piekarnika i podpiec.
I co, robi wrażenie?
Biorę. Proszę pana, biorę.
To 50 zł będzie.
Oczywiście.
Dobrze, to ja idę na zaplecze po pudełko.
<laughs> Dobrze. <laughs> Kurczę.
Możemy jeszcze posypać troszkę cukrem pudrem, bo wiadomo, słodyczy nigdy nie jest za wiele.
Proszę pana, chyba mi się na jakiś kulinarny przełączyło, bo coś o cukrze. A ten czerwony? Co to?
O, Wiesiek! Uhu!
Co?
Ty łykonar byś ty! Ale grzywę zmieniłeś na półchłopa!
Proszę pana, <clears throat> halo, spokojnie.
Wiesiek! No faktury po firmie się... Dobrze!
Proszę pani,
Kolano!
nie.
Ty prawie pić wychodzę!
Proszę pani, proszę zejść. Proszę zejść, halo, proszę.
No jest, nie dobra, zrobię ci ten striptease.
Co? Nie trzeba! Nie! Halo, proszę pana!
Co tam się dzieje?
Znaczy nic, nie.
Co tam się... Co pan robi? Co pan robi na papierze?
Nie wiem.
Dawaj to pan! Przecież to będzie atakowało przez miesiąc teraz! Na drugą stronę! Dobra, właśnie pan! Dobrze, dobrze, dobrze.
Kurde! Je voudrais aller avec toi à ma maison, qu'est-ce que tu me dis?
Ależ mnie pan załatwił teraz.
No, что, мальчики, пьем? Водка?
No i co? Języki pan pozmieniał.
Jakie języki?
Normalnie. Lekarz pan języki się pozmieniało.
Kalinka, kalinka, kalinka moja, malinka, malinka, malinka moja.
O, Al Jazeera.
Albo się krztusi.
Nigdy się do ciebie nie odezwę i to jest moje ostatnie słowo.
No.
Pod czwórką mam focha.
Dobre.
Nie? I pan, wie pan co, to może pan używać też...
Wiesiek, i to nie będzie tak, że ty po południu przyjdziesz i powiesz tak, Halino, troszkę się wydurniłem.
No włącz pan czwórkę.
Chciałem przypajacować, nie Wiesiek. Ja sobie usiądę, noga nad nogę, telefonik do mamusi, powiem tak, mama, robię do AGD.
No czwórkę, no. No czemu to gada?
No gada, bo baterię pan wyczerpał!
Przecież... No... Jak baterię? Raz tylko wcisnąłem.
Wystarczyło czerwony guzik się wcisnął i poszło!
Dobrze, i co teraz?
Co? Jak w życiu. Jak pilot nie działa, to trzeba ruszyć dupę i przełączyć ręcznie.
Co?
Uspokój się. Do magazynu towar przyjąć.
Dobrze.
Powoli.
Bo... Działa. <laughs>
To co? Bierze pan?
Nie. Proszę pana, ten pilot jest zawodny.
A to nie mówił pan, że chce niezawodny.
No.
Mam niezawodny, mam niezawodny, tylko do niczego. O. Widzi pan? Działa. Nie klaszczą.